Choć gdańszczanie do niedawna omijali to miejsce szerokim łukiem, dziś na Dolnym Mieście można było spotkać prawdziwe tłumy. Ludzie, którym do tej pory Łąkowa kojarzyła się wyłącznie negatywnie, po dzisiejszym evencie mogą zmienić zdanie. Dolne Miasto w stylu retro. Tak nazwano imprezę podsumowującą pierwszą część rewitalizacji tego miejsca. A jak retro, to i podróże w czasie.
Dzień dobry, chciałam zapytać, skąd Państwo tutaj w tym e, pięknym samochodzie się wzięli? Przyjechaliście z przeszłości?
Tak, dokładnie.
A skąd?
Dokładnie jesteśmy z Borkowa.
Z Borkowa przyjechało osiemnaście takich niesamowitych aut. Co prawda wsiadanie do nich było zabronione, ale robienie zdjęć już nie.
No na razie bardzo dobrze, zwłaszcza że my jesteśmy przyjezdni. <laughs> Z Wrocławia jesteśmy i od razu, widzi pani, podskakuje <laughs> w rytm tych, tych melodii. Bardzo mi się podoba.
Nie tylko Pani podskakuje, ale jeszcze fotografuje się na pamiątkę.
Na tak. Pamiątkę z tymi retro samochodami.
Retro to nie tylko stare auta, ale i moda. Z nią postanowiły pobawić się dzisiaj młode mieszkanki Gdańska.
Ja jestem z lat mniej więcej sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, styl pin-up girl.
I lata czterdzieste.
Powiedzcie mi, jesteście wynajęte tutaj przez kogoś, czy przyjechałyście dla siebie, dla swojej własnej rozrywki?
Tak dla siebie, żeby się pobawić i troszeczkę e, ruszyć z tego życia codziennego w jakiś świat właśnie starych czasów.
Świat starych czasów przypominał dzisiaj nie tylko ogórek, ale i tramwaj, który od piątku na stałe zagościł na ulicy Wróbla. Jeszcze nie wiadomo, co docelowo się w nim znajdzie, ale dzisiaj pełnił podwójną rolę. Można było posłuchać w nim ciekawostek o Dolnym Mieście, a w chwili załamania pogody znaleźć schronienie. Opowieściami raczył też chętnych nie kto inny jak sam Sherlock Holmes.
Znajdujemy się na ulicy, która nazywa się ulicą Wróblą, tak? Kiedyś ta ulica nazywała się po jednej stronie ulicą Wróblą, a po drugiej ulicą Kocią. Na samym środku płynął kanał. Proszę teraz sobie wyobrazić, kot, żeby złapać wróbla, co musiał zrobić? Przeskoczyć przez kanał.
Podczas całego wydarzenia nie mogło zabraknąć oprawy muzycznej. Kogo muzyka niosła, mógł przenieść się tu. Potańcówka na Dolnym Retro Five wprawiała w taneczne rytmy nie tylko najmłodszych, panie z paniami, ale i mistrzów parkietu, którym chyba ciężko było dorównać. Po takich tańcach można zgłodnieć. Tutaj naprzeciw stanęły tak zwane food trucki, a jak posiłki, to musi być i picie. W odrobinie innej formie niż kiedyś, ale ci, którzy pamiętają, nie mogli przejść obojętnie na widok saturatora.
To jest tak zwana gruźliczanka. Kiedyś to odbywało się na trochę innych zasadach, ponieważ była szklanka szklana, a niekoniecznie z e, plastiku.
No i to mycie chyba pozostawiało też wiele do życzenia, prawda?
Tak, był, był specjalny tryskacz, gdzie pan lub pani ładnie nam to płukała, tak? Po czym lano nam porcję naszego napoju i byliśmy zadowoleni.
Zadowolone były też, a może przede wszystkim dzieci. Nauka chodzenia na szczudłach, malowanie buzi to jedne z wielu, wielu atrakcji.
Jak gdybyś miał wybrać taką jedną rzecz, która dzisiaj e, sprawiła, że powiedziałeś duże wow, co by to było?
To chyba karuzela, bo za darmo i wcześniej na, na jarmarku była za chyba osiem złotych.
Choć Dolne Miasto zamieniło się w kolebkę towarzyską zaledwie na jeden dzień, mieszkańcy tego miejsca przyznają, że z roku na rok mieszka się tu coraz lepiej.
Tu się dużo zaczyna dziać i to jest fajne. Mam nadzieję, że to się jeszcze bardziej tutaj zadzieje, że będzie więcej miejsc spotkań, że to stanie się taka dzielnica może bardziej e, nie wiem, przyjazna, tak, tak.
Przyjazna?
Tak będziemy się so- socjalizować i tak, nie wiem, spotykać, poznawać bardziej.
Program rewitalizacji obejmuje nie tylko wizualne zmiany dzielnicy, ma za zadanie także aktywizować mieszkańców. Patrząc zatem na tych ludzi, zdaje się, że najważniejsze zmiany już tu zaszły.